Mhm.
Grałeś bardzo dużo, chyba najwięcej z całej grupy tej francuskiej.
Tak.
Czy w związku z tym dla ciebie przyjazd tu to było takie, że fajnie, że jest grupa, jest Euro 2012, czy potrzebowałoby jeszcze troszkę więcej przerwy takiej wakacji?
Nie, nie. Już nawet jak ten sezon zbliżał się ku końcowi, to już myślałem właśnie o reprezentacji, żeby spotkać się z chłopakami, żeby z nimi porozmawiać, żeby przebywać w tym gronie, poczuć tą atmosferę tych mistrzostw, więc no bardzo chciałem jak najwcześniej tu przyjechać.
Mówisz, że jest teraz troszeczkę inne te przygotowania niż na przykład 4 lata temu, że jest więcej tych ćwiczeń z gumami, takich siłowych.
Mhm.
Jak ty na to wszystko reagujesz?
To znaczy to reaguję, zobaczymy wszystko tak naprawdę na mistrzostwach, jak będziemy wyglądali, bo to jest najważniejsze. Wydaje mi się też, że trener chce zrobić coś takiego, żebyśmy byli głodni tej piłki, więc dlatego mamy więcej może no, ćwiczeń bez piłek, jeśli chodzi o przygotowanie i tylko mecze, żebyśmy no, chcieli grać tą w piłkę. Więc tak jak powiedziałem, poczekamy.
Trwa rywalizacja o miejsce w 23-osobowej kadrze. Ty jesteś chyba jednym z takich żelaznych pewniaków, bo jesteś wszechstronnym piłkarzem, który może obsłużyć ze 3 pozycje co najmniej.
Pewnym to można być tylko śmierci, <laughs> a nie wiadomo, co się zdarzy. No, różne rzeczy się zdarzają, jest jeszcze parę dni do tego, żeby trener ogłosił tą 23 i wydaje mi się, że no jeszcze mogą być jakieś rzeczy.
Generalnie u Franca Smudy jesteś defensywnym pomocnikiem, ale czy w związku z kłopotami na przykład Damiana Perki, nie ma już wśród was Arka Głowackiego, który też miał wcześniej kłopoty, nie było rozmowy takich przymiarek, że w razie czego Darek wskakujesz na stopera?
Nie rozmawialiśmy w ogóle na ten temat z trenerem. Wydaje mi się, że powołał na tą pozycję innych zawodników, więc wydaje mi się, jeżeli by była potrzeba taka, żeby zastąpić Damiana, to jest i Tomek Jodłowiec, jest Kamil Glik, więc wydaje mi się, że na tą pozycję akurat no, tych trener zawodników by stawił.
Powiedz, jak ten wolny czas, bo uwielbiacie grać to w PlayStation, ty jako Real Madryt, skąd w ogóle pomysł, że kibicujecie z Wasylem Realowi, że tak...
To znaczy, ja jestem kibicem Barcelony, <laughs> nie jestem Realu, ale wiadomo, Wasyl jest starszy i on wybiera klub, <laughs> więc no muszę się dostosować, bo razem gramy już praktycznie od roku czasu. Te rozgrywki są między sobą robimy, więc no ja się dostosowuję.
A ćwiczysz jakoś będąc we Francji, że tak to dobrze wam wychodzi?
Nieraz, ale tak za bardzo czasu też nie ma na to, więc wydaje mi się, że tutaj możemy się tak samo zgrać.
Nie czujecie się znużeni tą obecnością cały czas w tym samym gronie, pobytem, czy jest jak...
Nie czujemy się. Tak jak powiedziałem, czujemy się dobrze ze sobą.
Ja jestem krótko, więc mogę powiedzieć, że no dla mnie to jest krótki na razie czas. Nie wiadomo, jak to by było, wiadomo, miesiąc czy 3 tygodnie, jakbyśmy razem siedzieli. No ale są przewidziane różne takie wypady, jak właśnie na ryby, czy ta kolejka górska, więc wydaje mi się, że takie zabicie czasu, coś innego, porobienie, więc to jest też potrzebne.
I młoda ekipa, 24 lata z małym okładem. Na co was stać?
Wydaje mi się, że właśnie jest paru chłopaków doświadczonych, to już zagrało parę meczów w reprezentacji i ta młodość, więc może być fajne połączenie. Wydaje mi się, że mamy naprawdę dobrych zawodników, którzy grali w klubach i to jest najważniejsze, bo wiadomo, całą tą kondycję wypracowuje się graniem. To jest najważniejsze dla piłkarza, żeby cały czas w klubie grał i myślę, że to będzie efekt.